Dojechaliśmy do kolejnego punktu. Dzisiaj Drach Caves. Drach Caves. Drach Caves. Drach Caves. Podczas czego? Podczas koncertu. Korzystając z tego, że mamy teraz godzinę czasu, bo wejście do jaskini jest o jedenastej, idziemy sobie tutaj pozwiedzać okoliczny port i miasteczko. Mała szybka kawusia i idziemy zwiedzać jaskinię. <laughs> Entrada. Tyle ludzi. Jest widać, ale tu jest amfiteatr. Jesteśmy już po właściwie jaskini. W sumie jaskinie jak jaskinie na początku, ale najciekawszą rzeczą to jest koniec. Na końcu wchodzi się do takiej e, dużej sali, gdzie można powiedzieć jest jakby amfiteatr.
U podnóża amfiteatru jest jeziorko takie małe, a po tym jeziorku pływają sobie łódki. Łódki przewożą tam powiedzmy ludzi z jednego końca na drugi koniec jaskini, ale najciekawsze jest to w tym, że jest koncert. Tam jest chyba kwartet.
Tak.
Kwartet jest e, i grają muzykę klasyczną, trzy cztery utwory. Tyle w temacie. Do zobaczenia. Bardzo przyjemnie. Tak wyglądają wszystkie sklepy. Wszystko. Piękne zejście. Tam idziemy teraz.